Witam Cię serdecznie, Wojciech Orzechowski. Jesteśmy na budowie słonecznych tarasów. To wielkie przedsięwzięcie, które sprawi, że będziemy mieli w centrum Łodzi przy Kilińskiego 12 prawie setkę pięknych apartamentów. Oczywiście wszystko możesz zobaczyć na stronie 100kamienic.pl, ale żeby do tego dojść, żeby móc być tu, gdzie jestem, czyli żeby być udziałowcem, inwestorem, musiałem przejść bardzo trudną ścieżkę. Ja przypomnę, że pierwszą swoją działalność gospodarczą otworzyłem w 1997 roku, a potem 4 lata później bankructwo. No i mamy rok 2004, gdzie próbuję stawać na nogi, idę do przodu i rozwijamy naszą spółkę internetową. Czyli nasz plan był taki, żeby w każdym mieście powyżej 20 tysięcy mieszkańców mieć przynajmniej jednego handlowca. Uparliśmy się, że będziemy sprzedawać strony internetowe w całej Polsce, w każdym mieście, w każdym województwie będziemy mieli swoich handlowców. To było nie lada wyzwanie, ale niestety startowaliśmy spod kreski. Nie było finansowania. Próbowaliśmy robić wszystko własnym sumptem. No i to było strasznie trudne, dlatego że w 2004 roku, kiedy już wpływały zamówienia na strony internetowe i to wpływało ich kilkanaście już miesięcznie, to mieliśmy problem taki, że handlowcom, programistom trzeba było płacić już, a na spływ kasy od klientów niestety trzeba było czekać. Czasem 2 miesiące, czasem półtora miesiąca, ale trzeba było czekać. Nie mieliśmy finansowania, traciliśmy płynność finansową. Niestety, jak idziesz ścieżką, gdzie zaciskasz zęby i mówisz, idę do przodu, nie mam nic, nie miałem nic, miałem problemy, mam problemy, albo mam niewiele, ale muszę iść do przodu. Zawsze będziesz stawał przed problemem, że do pokonania masz pewną trudną drogę. Być może ta droga dotyczy finansowania twojej przedsiębiorczości, być może twoich projektów, być może nie masz pomysłów, nie masz koncepcji, nie masz wspólnika, ale to wszystko można wypracować, tylko to uzyskuje się ciężką, usilną pracą. Ja to, co robię dzisiaj, to, do czego doszedłem, też włożyłem w to całą masę pracy. Bardzo często na moich filmach możesz usłyszeć, że przez te 10 lat przepracowałem tyle, co przeciętny Polak robi w 20 lat. A więc zobacz, zawziętość, cierpliwość, dążenie do celu. I powracamy do tego mojego 2004 roku. I teraz co się dzieje? Mamy zaległości w ZUS-ie, mamy zaległości w Urzędzie Skarbowym. Ktoś mówi, okej, moglibyście iść do przodu, ale potrzebny wam jest kredyt obrotowy. Jak uzyskać ten kredyt, jak mamy zaległości w Urzędzie Skarbowym i w ZUS-ie? Narosło tego około 50 tysięcy. A więc ruszamy i załatwiamy pieniądze na to. Zastanawiamy się, skąd pozyskać kapitał. Wtedy, 15 lat temu, nie było tak przyjemnie jak dzisiaj. Dzisiaj mamy grupy inwestorów, które inwestują. Przecież i u mnie na warsztatach inwestowania w nieruchomości, gdzie jest cała rzesza ludzi, nie jest problemem pieniądz, nie jest problemem załatwienie tego finansowania, tylko problemem jest ciężka praca, praca, która wymaga od ciebie, żeby rano wstać, przygotować bazę kontaktów, obdzwonić tą bazę kontaktów, pojechać, zrobić spotkania, porozmawiać z ludźmi, wyjść do nich, Znaleźć tą piękną perełkę. Jak się znajduje piękną perełkę? No przecież nie za pomocą jakichś wyszukanych systemów, bo w internecie nie ma za dużo perełek. Okej, od czasu do czasu się znajdzie, ale te najfajniejsze perełki przychodzą przez dostawców perełek, a więc jeżeli chcesz, to musisz nawiązać z nimi więzi, nawiązać relacje. No tego wszystkiego uczę na warsztatach inwestowania w nieruchomości. I to być może dzisiaj dla ciebie jest wyzwaniem, być może tego dzisiaj potrzebujesz, być może potrzebujesz finansowania, ale ja mówię, to finansowanie załatwić nie jest trudno, bo jeżeli znajdziesz fajną perełkę i odezwiesz się do mnie, to my finansowanie na to znajdziemy. A my w 2004 roku nie mieliśmy tego finansowania i nie mieliśmy przyjaciół, którzy mogliby nas wesprzeć. Chodziliśmy od drzwi do drzwi, pukaliśmy, próbowaliśmy załatwiać to finansowanie, ale było strasznie ciężko, bo nie mieliśmy takich możliwości, o których opowiadam i o których mówię, że dzisiejsze inwestowanie wygląda całkowicie inaczej. Ten rozwój, ten napływ pieniądza, kraj, w którym żyjemy. Dzisiaj mamy o wiele fajniejsze możliwości, o wiele lepsze sytuacje. Tylko pytanie, jak ty to wykorzystujesz? Co ty robisz ze swoim życiem? Czy być może gdzieś utknąłeś i nie możesz z tego swojego problemu wyjść? Być może gasisz gdzieś pożary w swojej firmie. Ja bardzo często mówię do swojego przyjaciela, wspólnika Tomasza Góry, z którym właśnie między innymi tą realizację realizujemy. Tomasz, no trzeba skończyć z pracowaniem, trzeba zarabiać pieniądze. Pytanie, jak ty to dzisiaj realizujesz, jak realizujesz swoje projekty? Inwestowanie w nieruchomości może być dla ciebie odrębną odnogą. Inwestowanie w nieruchomości może być dla ciebie wsparciem. Wczoraj zadzwonił do mnie pewien informatyk i mówi, wiesz, no ja mam masę pracy, mam dużo pieniędzy i też tak myślę, żeby gdzieś lokować te swoje pieniądze. Ja mówię, tak, ale spójrz na to też z innej strony, bo być może kiedyś zabraknie tego twojego fachu, być może, <laughs> a później się zaśmiałem, mówię, no jak może informatyków zabraknąć, jak może dzisiaj zabraknąć projektów informatycznych? Myślę, że tacy nie będą raczej narażeni na utratę pracy, zajęcia, profesji. Ale gdyby tak było, no nie fajnie jest mieć drugą odnogę, która dla ciebie pracuje właśnie nieruchomości? I mamy w końcu 2005 rok, 14 stycznia, wjeżdżam na stację benzynową tuż przed wyjazdem do Krakowa, piątek popołudnie, tankuję paliwo, no i co ciekawego się okazuje, udaje się na stację benzynową, żeby zapłacić za paliwo. Pani informuje mnie, że biorę udział w konkursie, daje mi zdrapkę. Pierwsza zdrapka nic, druga zdrapka nic, wracam do samochodu, odpalam, chcę jechać, ale nie mam płynu do spryskiwaczy. Wracam po ten płyn do spryskiwaczy, no i okazuje się, że przysługuje mi trzecia zdrapka i w tej trzeciej zdrapce wygrywam Mercedesa. Ktoś by powiedział, że bogatemu to i byk się ocieli, ale ja wtedy byłem biedny, wtedy byłem pod kreską, wtedy miałem długie ogony i takie fajne szczęście. Czasami tak jest, że czasami jest trudno i ciężko, a czasami przychodzą piękne chwile. Piękne chwile chociażby taka jak ta, gdzie mogę popatrzeć, jak piękna inwestycja powstaje. I to Nie dzięki mnie powstaje. Już bardziej bym powiedział dzięki Tomaszowi. Powiedziałbym dzięki udziałowcom, którzy zaangażowali się w to wspaniałe przedsięwzięcie, gdzie oni zaufali, przyłączyli się do wspólnych inwestycji i teraz robimy. A przecież za parę miesięcy oddanie tu Wima 48 wiszące ogrody. Mini Akademik już właśnie jest wybudowany, o czym można było posłuchać w poprzednim filmie, takim właśnie też motywującym na wideowlogu. To wszystko jest dzięki nam, to wszystko jest dzięki naszej ciężkiej pracy, dzięki twojej ciężkiej pracy, ale pomyśl, jak ty możesz mieć w tym swój udział, pomyśl, jak ty możesz zmienić swoje życie. W 2005 roku w kwietniu odebraliśmy tego Mercedesa, daliśmy go pod zastaw znajomemu, on pożyczył nam pieniądze na spłatę zadłużenia w ZUS-ie, w Urzędzie Skarbowym, a potem otrzymaliśmy kredyt obrotowy 240 tysięcy złotych i pamiętam, od tamtej pory mogliśmy z zaangażowaniem przystąpić do dalszych inwestycji w zakresie naszej firmy internetowej, do rozwoju oddziałów i w 2006 roku mieliśmy już oddziały prawie we wszystkich miastach wojewódzkich w Polsce. Wtedy przenieśliśmy się z Podkarpacia do Łodzi. Tu też zaczęła się przygoda z inwestowaniem w nieruchomości, bo tam zaczęliśmy ze wspólnikiem lokować nasze pierwsze środki. I malutkimi kroczkami, malutkimi kroczkami, gdzie wtedy w życiu bym nie pomyślał, że będąc w branży informatycznej, handlowaliśmy stronami internetowymi, pozycjonowaniem i hostingiem, że to właściwie nieruchomości będą tym elementem biznesowym, który doprowadzi nas tu, gdzie jestem dzisiaj. I teraz co chciałbym Ci przez to wszystko powiedzieć? Bo być może w tej takiej obszernej mojej wypowiedzi dostrzegłeś wiele wątków, ale to wszystko jest po to, żeby Cię zmotywować. Po to, żebyś Ty sam pomyślał, jak się rozwijać wszechstronnie, jak udoskonalać swoją inteligencję finansową, jak poszerzać swoją wiedzę matematyczną, a także taką merytoryczną do inwestowania w nieruchomości. Jak rozwijać swój biznes, jak iść do przodu z tym, gdzie teraz jesteś, jak pchnąć twój biznes w czasach pandemii jeszcze bardziej. Wiesz, nasze nieruchomości, nasze inwestycje to nie tylko takie krążenie wokół jednego tematu. My także wspieramy się w zakresie rozwoju tego, co dotychczas robiliśmy. Wymieniamy się doświadczeniami, kontaktami, informacjami. 28 marca mamy wspaniałą konferencję, maraton wiwn online pod tytułem Droga do miliona. Obudź w sobie olbrzyma nieruchomości. To jest jedno. Przyjdź, zmotywuj się. Zobacz, jakie korzyści ty możesz osiągnąć, będąc razem z nami we wspaniałej społeczności inwestorów. Wejdź na stronę internetową drogadomiliona.com i zarezerwuj koniecznie bilet, żeby być z nami, żeby też mieć kontakt ze mną i z tą naszą społecznością. Słuchaj, życie jest piękne. Chcę cię zmotywować do życia i do działania. Pozdrawiam cię serdecznie, Wojciech Orzechowski. Przeprowadzę cię za rękę przez cały proces inwestycyjny.